Obiecałem Ci filmik na rozwiązywanie układów równań. Trochę wczoraj brakło mi czasu, więc w miarę szybko nadrobię to dzisiaj. Już przechodzimy do rzeczy. I teraz tak, jeżeli mamy układy równań, to przypominam, że mamy dwie metody podstawiania i przeciwnych współczynników. Metoda podstawiania, czyli tą, którą zajmiemy się na początku, to jest ta, że z pierwszego albo z drugiego równania musisz sobie wyznaczyć albo x, albo y, co tam wolisz, i musisz to sobie podstawić później do drugiego równania. Czyli jak z tego drugiego wyznaczylibyśmy sobie na przykład x, bo tu byłoby najłatwiej wyznaczyć x, to tego wyznaczonego x, którego tam później otrzymamy w wyniku przekształceń, musimy później podstawić do tego równania drugiego. Więc tak jak powiedziałem, tak zróbmy, czyli pierwsze równanie przypisujemy sobie bez zmian, a w tym drugim wyznaczamy x. Więc po lewej stronie zostaje nam tylko niewiadoma x, a resztę przerzucamy na drugą stronę. Czyli mamy 7 i tu mieliśmy 5 plus 5y, więc jak przerzucamy na drugą stronę, to zapisujemy ze zmienionym znakiem, czyli odjąć 5y i tym samym mamy wyznaczoną pierwszą współrzędną. Pamiętam oczywiście o układach, jak układy równań, to pamiętamy o klamerce. I teraz tak, mamy, że x to się równa 7 odjąć 5y i tę wartość musimy podstawić tutaj wyżej, czyli zapisujemy sobie, że to jest 3, podstawiamy teraz x, 7 minus 5y, zamykamy, minus 2y równa się 4. Co teraz robimy? Po prostu pozbyliśmy się już jednej współrzędnej, pozbyliśmy się x, znaczy niewiadomej x i mamy teraz, bazujemy na samych y, więc wymnażamy to, co mamy tutaj w nawiasie, przez 3, odejmujemy 2y i patrzymy, co wejdzie dalej. 3 razy 7 to jest 21, tutaj mamy minus 5y razy 3 to jest minus 15y i resztę przypisujemy automatycznie bez zmian. Dokonujemy redukcji wyrazów podobnych, czyli jak mamy jakieś tam liczby podobne, tutaj mamy te y, to je od siebie to je do siebie tutaj akurat odejmujemy, czyli mamy minus 15y minus 2y to jest łącznie minus 17y, a tu mamy 4 i mamy 21 po lewej stronie, więc przerzucamy ją na prawą, bo jest wiadomo, więc odjąć 21 i dochodzimy do postaci jeszcze minus 17y, to tutaj też jest minus 17. Nas konkretnie interesuje 1y, więc możemy sobie już podzielić z automatu na 17 Mamy y równa się 1. I teraz tak, uzyskaliśmy jedną współrzędną, czy uzyskaliśmy jedną niewiadomą, mamy już wyznaczonego y, więc teraz musimy się wrócić do tego etapu, gdzie wyznaczaliśmy sobie x i po prostu do tego wyrażenia x równa się 7 odjąć 5y musimy podstawić y jako 1, czyli dostajemy, że x to się równa 7 minus minus 5 razy nasz y, czyli razy 1, czyli tym samym wychodzi nam, że x równa się 2. No i teraz tak, mam wyznaczonego x, mam wyznaczonego y, możemy sobie na tym zakończyć, ale zawsze proponuję sobie podstawić te otrzymane x i y do tych układów równań, jak było na początku. I tu mamy 6 minus 2 równa się 4, zgadza się, 2 plus 5 równa się 7. Jak najbardziej, czyli już jesteśmy w 100% pewni, że x równy 2, y równy 1 to są rozwiązania naszego układu równań, więc nie pozostaje nam nic innego, jak zapisać x równa 2, y równy 1. Zapisujemy to w klamerce, bo przypominam, że jeżeli mamy już rozwiązany układ równań, to rozwiązania układu równań muszą być zapisane w klamerce. I tak wygląda metoda podstawiania. Metoda nie jest tam jakoś specjalnie trudna, tylko to trzeba uważać przeważnie na jak tam gdzieś coś podstawiamy i mamy minus, bo czasami zapominacie o tym minusie i nie zmieniacie znaków na przeciwne i później wychodzą wam kłopotki. Moim zdaniem szybszą metodą jest metoda przeciwnych współczynników, którą teraz chciałbym na szybko powtórzyć. I teraz tak, to jest ta metoda ma to do siebie, że musimy tak, jak mamy dwa równania, to jedno musi, przeważnie tutaj będziemy coś mnożyć, więc musimy tak to zrobić, że w wyniku mnożenia na przykład pierwszego równania przez jakąś liczbę doprowadzimy to do takiej postaci, że wyzerują nam się y, wyzerują nam się albo wyzerują nam się albo x, albo wyzerują nam się y. I jak to moglibyśmy tutaj zrobić? W kontekście tego przykładu moglibyśmy, gdybyśmy chcieli wyzerować sobie x, czy byśmy chcieli się pozbyć jednej niewiadomej, albo inaczej tak mówiąc, właśnie chcielibyśmy się pozbyć jednej niewiadomej, czyli x-ów, no to musimy sobie tak zrobić, żeby po prostu pozbyć się tych x-ów. Więc byśmy tutaj musieli pomnożyć przez minus 2, bo wtedy dostaniemy minus 2x i oczywiście tutaj mnożymy całe wyrażenie, nie tylko x, więc mamy minus 2x, tu jest minus 6y równa się minus 10, a drugie przepisujemy bez zmian. Odjąć y równa się 3. No i teraz tak, pamiętam oczywiście o klamerce. Mamy minus 2x, to mamy plus 2x, a minus 2 plus 2 to jest 0, czyli jak najbardziej te x nam się teraz wyredukują, znikną. I mamy tak, tu mamy 0, Tu mamy minus 6 minus y, czyli minus 1, minus 6 minus 1, no to jest łącznie minus 7y równa się minus 10 plus 3, no to jest minus 7, czyli ostatecznie mamy postać minus 7y równa się minus 7, dzielimy przez minus 7 i dochodzimy do postaci, gdzie y równa się 1. No i tutaj mamy taką no teraz zasadę, że po prostu musimy wrócić do któregokolwiek tutaj równania, które mieliśmy na początku. I ja bym w sumie tutaj podstawił sobie tutaj, tylko przypomnę, że y równa się 1. Tutaj akurat mamy jednego y, więc tu bym podstawił do tego drugiego, ale możemy oczywiście podstawić do tego pierwszego, więc mamy 2x, podstawiamy za y jedynkę, czyli mamy odjąć 1 równa się 3. Zostawiamy sobie po lewej stronie 2x, a tę jedynkę przerzucamy na drugą stronę ze zmienionym znakiem, więc mamy 3 plus 1, mamy 4. Interesuje nas 1x, więc dzielimy na 2 i wychodzi nam, że x równa się 2. Więc mamy x równego 2, y równego 1, więc znowu powtarzam to, co robiliśmy wcześniej, czyli podstawiamy sobie do tych obydwu równań, które były na początku i mamy 2 plus 3 równa się 5, jak najbardziej, a tu mamy 4 odjąć 1 równa się 3, czyli jak najbardziej y równy 1, x równy 2 są rozwiązaniem naszych układów równań, więc nie pozostaje nam nic innego, jak zapisać sobie y równy 1, x równy 2, że to jest nasz układ równań i znaczy to są liczby, które spełniają ten układ, który go rozwiązują. No i oczywiście w obydwu przypadkach mieliśmy układ oznaczony, no bo tylko mieliśmy jedną parę x i y, które były rozwiązaniem tego równania, tego układu równań, znaczy się. Oczywiście, gdybyśmy chcieli się na przykład, druga wersja, gdybyśmy chcieli na przykład rozwiązać to samo zadanie, ale chcielibyśmy się na przykład pozbyć, chcielibyśmy zacząć od wyzerowania y-ów, no to tutaj za dużej szału nie ma, za dużej różnicy nie ma, po prostu tu mamy 3y, to mamy minus 1y, więc musimy tak zrobić, że nam wyszło 0, więc dolne wyrażenie musimy pomnożyć razy 3 i tu będziemy mieć plus 3y, a tu będziemy mieć minus 3y, no bo minus 1 razy 3, no to jest minus 3, więc pierwsze przepisujemy bez zmian, a drugie już mnożymy, czyli mamy minus 3y równa się 3 razy 3 to jest 9. I teraz tak, mamy przeciwne y, więc nam się będą redukować.
Więc resztę dodajemy. Mamy 7x, tu jest oczywiście, no dobra, plus 0y równa się 14, czyli mamy postać 7y równa się 14. Interesuje nas 1, znaczy przepraszam, mamy 7x równa się 14, interesuje nas 1x, więc dzielimy na 7 i mamy x równego 2. No i teraz musimy gdziekolwiek się wrócić i podstawić. No ja bym no tutaj akurat podstawił do tego pierwszego i mamy, że 2 plus 3y równa się 5. Y zostawiamy po lewej stronie, a 2 przerzucam na drugą ze zmienionym znakiem, no bo tutaj jest oczywiście taki niepisany plusik, więc przerzucam na drugą stronę, więc mamy 5 minus 2 i 2, więc mamy 3. Interesuje nas 1y, więc dzielimy na 3 i mamy y równego 1. No i tym samym no już nie będę tutaj podstawiał, no bo to jest to samo, wyszło nam to samo, więc tylko tutaj pamiętamy, że y równa się 1, x równa się 2 i to jest nasz rozwiązanie naszego układu równań. Oczywiście tutaj też moglibyśmy rozwiązać to inną metodą, moglibyśmy, każdy, praktycznie nie ma ograniczeń, czy nie, czy danego układu nie możemy rozwiązać, na przykład nie ma czegoś takiego, że danego układu nie możemy rozwiązać albo tą, albo tą metodą. Dany układ możemy rozwiązać każdą metodą, tylko to jest kwestia no, tego, jak mamy tę metodę opanowane i tego, jak nam zależy na czasie. Z reguły metoda przeciwnych współczynników jest metodą szybszą, no bo nawet sobie tak porównajmy, tu mam jakieś mnożenie, tu mam podstawianie, musimy tutaj nawet już tracimy czas na wyznaczenie jednej współrzędnej, później na jej podstawienie i tak dalej, i tak dalej. A tak, no to się chociaż już tutaj pozbywamy tej współrzędnej i no jedziemy z tematem. No i jest mniej, znaczy wydaje mi się, że metoda podstawiania, jeżeli są małe liczby, jest fajna, ale jeżeli mamy metodę podstawiania i to mamy dużo nagromadzonych minusów, duże mamy liczby, no to jest nam łatwiej się pogubić. No a metoda przeciwnych współczynników no to jest tylko mnożenie, odejmowanie i wyznaczanie, więc dużej, jakby tu powiedzieć, filozofii tutaj no, nie widzę. No dobra. Jeżeli chodzi o metodę rozwiązywania układu równań, to byłoby tyle. No mam nadzieję, że to jakoś pomoże. No i tyle. Cześć.